Ten sprzęt, który tu widzicie, to są tak zwane rolki, służą do przemieszczania pojazdów z jednego miejsca w drugie, chociażby w przypadku, gdy jest zagrodzone miejsce dojazdu do akcji, trzeba przemieścić samochód, chociażby osobowy, który nam w tym przeszkadza. Do tego używamy tego rodzaju sprzętu. Jedna rolka pod jedno koło, dwie rolki wystarczą, żeby przemieścić samochód. Kończymy służbę. Zmiany zostały zamienione. Trzecia skończyła. Pierwsza zaczyna 24 godziny. Jest sobota. Dwa wyjazdy mieliśmy. Przebiorę się, coś Wam poopowiadam. Na pytania również też odpowiadam. Pozdrawiam. Cześć. Służba już zakończona. Idę do fury. Jadę do domu. Wczoraj dwa wyjazdy. Pierwszy to alarm fałszywy, monitoring. No, pytacie się, jak to wygląda, jak postępowanie z monitoringiem, bo akcje typu monitoring, no wiadomo, im większe miasto, tym więcej tego typu akcji. To trzeba dojechać na miejsce. Wczoraj byliśmy w takim obiekcie, że ochroniarz i jego miejscowa znajdowała się w takiej, można powiedzieć, budce ochroniarskiej, więc tak, trzeba podjechać do takiej ochroniarskiej budki albo namierzyć ochroniarza, wejść do środka, zobaczyć, co wskazuje Centrala pożarowa, czy jest tam podany numer czujki, czy nie wiem, na przykład uruchomienie jakiegoś gazeksu, czy coś w tym stylu. No, sprawdzamy na wydruku, później najlepiej jak w takim obiekcie jest plan rozmieszczenia czujek, na takim planie patrzymy, gdzie ta czujka jest i idziemy sprawdzić. No, wczoraj akurat ukazało się, że to była jakaś awaria centrali systemu pożarowego i stąd została wygenerowana czujka. Sprawdziliśmy, żadnego zagrożenia nie było, więc alarm fałszywy. Taka ciekawostka, moi drodzy, najwięcej tych monitoringów z tych moich jednostek, do których byłem, czyli czwórka, szesnastka i teraz jedynka miałem na czwórce. Czwórka, centrum miasta, śródmieście, Wola, duże zagęszczenie budynków wysokich, wysokościowych i takich, których po prostu przepisy pożarowe wymagają obecności tego typu instalacji. I tak w ramach ciekawostki Wam powiem, że tych monitoringów no było sporo, 8 lat na czwórce, teraz pozostałe inne. To tak naprawdę raz mi się zdarzyło, że pojechaliśmy do monitoringu, do hotelu Hilton na Grzybowskiej i faktycznie ten monitoring był pożarem, bo paliły się kontenery na śmieci tam w pomieszczeniu, gdzie takie się właśnie takowe znajdują. Więc zazwyczaj, no w zdecydowanej większości, tak, no bo na tyle lat tylko raz mi się zdarzył pożar z takiego monitoringu, jest to jakiś alarm. Zazwyczaj alarm fałszywy, często jest też tak, że nie wiem, jacyś robotnicy wykonują pracę, czy wykończeniowe, czy jakieś konserwacyjne. Ta czujka zostanie w nieodpowiedni sposób zabezpieczona, dojdzie do tak zwanego zapylenia i wtedy jest generowany alarm. Inne przypadki, na przykład w jakichś pomieszczeniach kuchennych para wodna pójdzie na czujkę, też to może wzbudzić itp. itd. A poza tym druga akcja, niegroźna kolizja trzech samochodów. Żadna osoba nie wymagała pomocy medycznej. Na miejscu policja WRD, która prowadziła swoje zadania. Nasze zadanie to było początkowo pomóc w organizacji ruchu, zabezpieczyć miejsce zdarzenia, a później po przeprowadzeniu czynności policjantów po prostu pomóc te samochody przepchnąć, przełożyć, usunąć z tej jezdni w bezpieczne po prostu miejsce, najlepiej na chodnik czy jakiś teren zielony, w którym nie będzie to stwarzać zagrożenia. A teraz, moi drodzy, kolejna część. Przeczytam sobie wasze pytanka. Ostatnio pod filmem tych pytań było mnóstwo, w sumie z 70 komentarzy. Zainteresowanie rośnie z każdym filmem, wam powiem, moi drodzy. Dziękuję bardzo, bo mnie to strasznie motywuje. 71 komentarzy. Wiecie co, dzisiaj troszeczkę mam taki szybki, szybki dzień, dużo roboty, więc wam, kurde, odpowiem na wybiórcze pytania, ale proszę zadawajcie je, bo tych pytań jest tyle, że no nie zdążam odpowiadać. Niektóre pytania się powtarzają, ale jak już widzę, że parę razy coś się powtórzy, no to wtedy odpowiadam. Alarmowy Jasiek, lecimy. Parę pytań. Czy był pan strażakiem OSP? Nigdy w życiu nie byłem strażakiem OSP. Zajawkę złapałem w szkole średniej. Udało mi się do tej straży dostać poprzez szkołę główną.
Alarmowy Jasiek, czy jeśli nie będę umiał się podciągać i nie zdam podciągania, to przejdę do straży, licząc wykonanie sprawnościówki typu BIP test? Powiem Ci tak, mordeczko, że w szkołach aspiranckich na przykład są limity, co chodzi, tam trzeba jakieś tam progi w poszczególnych tych dyscyplinach osiągnąć, więc ciężko Ci będzie przy zero to zrobić, no to bo zostaniesz dyskwalifikowany po prostu. A poza tym, jakbyś nie umiał się podciągać, miał zero tam, to naprawdę byś musiał ciężko, kurczę, tam chyba tam w okolicach maksach mieć te dwie konkurencje. No tak, 75, 75 jedna, druga, czyli 150 punktów w sumie. Z tamtego zero jakbyś miał, to byś miał średnią 50 punktów, tak? Więc tak to wygląda. No musisz się nauczyć podciągać. Czy jeśli dostaniesz się do PSP z ulicy przed 25 rokiem życia, to możesz startować w naborze do SGSP na mundurowej i w wypadku dostania się na studia, to czy można tam przejść z PSP? Więc jak już byś się dostał z naboru z ulicy do PSP, do jednostki i chciałbyś taki numer wykonać, to byś musiał się po prostu zwolnić ze służby, żeby to zrobić, tak? Raczej w sumie, nie wiem, może ktoś mi pomoże. Myślę, że mógłbyś na taki egzamin iść, wystartować, ale później jakbyś przeszedł dalej, no to byś musiał ze służby zrezygnować, a jakbyś rezygnował ze służby, wcześniej był przyjęty, to nie wiem, co ten komendant by o tobie pomyślał i nie wiem, czy byś sobie w ten sposób mógł mostów, kurczę, kolego, nie spalić, ale to taka moja subiektywna opinia. O, tu pytanka, to standard. A kiedy dostaniesz czwartą gwiazdkę na starszego kapitana i kiedy awans na dowódcę zmiany? Czwartą gwiazdkę bym dostał, jakbym był dowódcą zmiany, tak? Ewentualnie stanowisko, jakiś tam starszy operator, coś takiego. Nie znam się, bo ja nie jestem dobry w awansach, wam powiem, moi drodzy, sorry, ale nie jestem w tym dobry, ale to, żebym dostał awans, bym musiał mieć wyższe stanowisko, tak? I kiedy awans na dowódcę zmiany? <laughs> Mordeczki, ja to nie jestem karierowicz, nie wiem, kiedy awans na dowódcę zmiany, czy w ogóle do tego dojdzie. Ile strażak ma dni wolnego po służbie? Czy to zależy od jednostki? Gdzieś słyszałem, że to tryb 2-4 na 4-8. Czy często ma się dyżury domowe? Słuchaj, sprawa wygląda tak, są trzy zmiany, 1, 2, 3, średnio 30 dni w miesiącu, więc każda zmiana pracuje 10 razy w miesiącu. Jakbyś 10 razy przychodził do straży, to byś miał 240 godzin nadgodzin. 240 godzin, więc około to by było gdzieś tam 70 godzin nadgodzin, tak? Bo tam 168, 170 to jest średnia ilość godzin etatowych w miesiącu, więc żeby tych nadgodzin nie generować, na przykład na jednostce tu u nas na jedynce jest nas 16, a przychodzi 10 na służbę, tak? O, te okolice, mniej więcej te rzędy wielkości. Tam może się między zmianami tam jedną, dwoma osobami to różnić, ale ten rząd wielkości. 16-17 osób, 10 przychodzi, to właśnie jest po to, żebyśmy nie przychodzili te 10 razy w miesiącu, tylko jak przyjdę 7 razy, 7 razy 24, mam 168 godzin wypracowanych i te 3 wolne służby, jestem na zero, tak? Przyjdę więcej razy do pracy, na służbę, będę miał tych nadgodzin więcej. Przyjdę mniej, będę miał mniej. W skali roku, w skali półrocza mniej więcej tak około tych nadgodzin wychodzi tak No tak mniej więcej, jakbym oszacował w skali jednostki między 50 a 200, tak można sobie mniej więcej średnią wybrać, mój drogi, więc tak to wygląda. Grafiki układa dowódca zmiany i właśnie w taki sposób, żebyśmy tych nadgodzin mieli w miarę porówno. Czy mnie pan pozdrowi? Akrobatka i taniec. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, akrobatka i taniec. Powiedz, jak masz na imię, to wtedy pozdrowię cię imiennie. Okej, jeszcze jedno ostatnie. Jak to jest z wadą wzroku? Będąc w OSP mogę służyć i wyjeżdżać do akcji, a w PSP niekoniecznie. Wada wzroku utrudnia dostanie się do którejkolwiek z jednostek. Słuchaj, sprawa wygląda tak. Zrobiłem film odnośnie warunków zdrowotnych, jaki strażak powinien spełniać. Mam nadzieję, że tutaj wyleci, jak będę montować i tam sobie zobacz, bo strażak może mieć tam nieznaczną wadę wzroku, plus minus tam ileś dioptrii. Zobacz sobie to rozporządzenie, które omawiam i tam masz takie, kurczę, widełki. Nie wiem, czy tam jest od plus 2 do minus 2 dioptrii. Ja też jak szedłem do szkoły, to miałem tam na któreś oko chyba minus 0,25, czy tam plus 0,25 dioptrii, mój drogi. Playlista nabór, zapraszam serdecznie, tam wiele ciekawych znajdziecie informacji odnośnie właśnie zdrowia, systemów punktowych i tak dalej. Jak komuś nie odpowiedziałem o systemy punktowe, to playlistę nabór sobie proszę przejrzeć. Dobra, moi drodzy, i to tyle. Naprawdę dużo tych pytań jest. Powtarzajcie te pytania, jak widzę, że jakieś się powtarza, to będę odpowiadał, ale naprawdę, no 71 komentarzy było. Dobra, będę kończył. Zapraszam bardzo serdecznie do śledzenia oficjalnych social media JRG1, Instagram JRG1 SGRWN, YouTube JRG1 SGRWN. Zapraszam bardzo serdecznie. Poza tym teraz jak kończymy filmik, proszę o lajeczka. Zapraszam do komentowania, zadawania pytań. Jak Was coś interesuje, proszę pytać, moi drodzy, możecie tu udostępnić, będzie większy zasięg. A poza tym zapraszam na jeszcze dwie moje stronki, trenerstrażaków.pl i namaniaczku.pl. Lecę, ciao, pa. Ten sprzęt, który tu widzicie, to są tak zwane rolki, służą do przemieszczania pojazdów z jednego miejsca w drugie, chociażby w przypadku, gdy jest zagrodzone miejsce dojazdu do akcji, trzeba przemieścić samochód, chociażby osobowy, który nam w tym przeszkadza. Do tego używamy tego rodzaju sprzętu. Jedna rolka pod jedno koło, dwie rolki wystarczą, żeby przemieścić samochód.
Zostań strażakiem. Zostań strażakiem. Na maniaczku. Na maniaczku.